Tione Hiryute jest pierwszorzędną poszukiwaczką przygód i członkiem wykonawczym Familia Lokiego. Jest starszą bliźniaczką sióstr Hiryute. Jest reinkarnacją legendarnej bohaterki Elszany. Historia. Tione i Tiona urodziły się w Telskajurze i od chwili narodzin zostały zmuszone do przyłączenia się do Kali Familia. Obie siostry nie wiedziały, kim są ich rodzice, ale wiedziały, że są siostrami. Osiągnęła poziom dwa w swoje piąte urodziny po tym, jak nieświadomie zabiła Seldasa, osobę, którą postrzegała jako matkę i starszą siostrę, w codziennej walce na śmierć i życie, co spowodowało jej niechęć do Telskajury. Wkrótce obie siostry zostały uczennicami Argany i Bache. Dzień przed siódmymi urodzinami Tione i Tiona poprosiła Kali, aby pozwoliła im opuścić kraj, na co kilka dni później, ku ich zaskoczeniu, zgodziła się. Siostry podróżowały po całym kraju, tymczasowo dołączając do różnych familii na rok, podczas którego obie siostry osiągnęły poziom trzy. Do Orario przybyły wiele lat później, gdy miały dwanaście lat. Po zgodzie na dołączenie do familii poszukiwacza przygód, który ich pokonał, przystąpili do pokonania wszystkich, którzy rzucali im wyzwanie, tylko po to, by przegrać z Finnem i Garetem, gdy zostali wyzwani przez Loki Familia. Po swojej porażce Tione zakochała się w Finnie i desperacko próbowała zmienić się w kobietę, którą by chciał. Po ekspedycji do Lochów, którą odbyły wkrótce po dołączeniu, obie siostry osiągnęły poziom cztery. Tione jest zakochana w Finnie Demne i denerwuje się, gdy inne kobiety próbują z nim flirtować. W wyniku jej surowego wychowania Tione rozwinęła głęboką nienawiść do Telskajury i ponurą postawę, którą E, gdy była młodsza, przypominała Tionie. Zachowywała się też dość niegrzecznie i używała wulgarnego języka, ale posprzątała to po spotkaniu z Finnem. Jednak jej język wraca do normy, gdy się złości. Przez większość czasu zachowuje się spokojnie i stara się zachowywać jak właściwy i mądry przywódca. Pomimo jej zwykłego spokojnego zachowania, które stara się zachować, starając się być kobietą w typie Finna, w rzeczywistości jest niezwykle łatwa do sprowokowania i agresywna. Prawdę mówiąc, Tione jest jeszcze większym berserkerem niż jej młodsza siostra, a kiedy zdenerwuje się podczas bitwy, zaczyna walczyć w bardziej brutalny i lekkomyślny sposób, nie martwiąc się o swoje obrażenia.
Tiona skomentowała, że nie da się jej uspokoić, kiedy tak się stanie, chociaż Finn pokazał, że jest w stanie to zrobić. Pomimo swojego silnego charakteru jest dość rozsądna w stosunku do bliskich jej osób. Była bardzo poruszona, gdy zdała sobie sprawę, że zabiła Seldasa, a wiele lat później walczyła zaciekle z Arganą, aby trzymać swoją rodzinę z dala od spraw dotyczących jej rodzimego narodu, a tym samym zapewnić jej bezpieczeństwo. Wygląd. Tione ma ciemnozielone oczy i długie czarne włosy o atrakcyjnej i dobrze wyposażonej sylwetce. Jako Amazonka nosi odsłaniające ubrania i ma błękitne kolczyki w uszach.